Cześć, widzę tutaj Wild Rift. Tym razem Nasusik pod AP. Lubię obrażenia magiczne, lubię te czempiony, które właśnie mają jakieś fajne przeliczniki. Nie wiem, dlaczego nie mamy dżunglera. No nic, lecimy na topa, double topa zagramy z Teemo. Nie kupiłem tej książki. Aj, mój błąd, ale będziemy lecieć pod Ludena, Maskę, Rabadon, Rylajkę i Morello. Gdzie ten Dariusz?
Przeszłość. Fundamentem przyszłości.
Co on tak szybko przebiegł? Niesamowite. To Phase Rush. Musimy na niego uważać. Dobrze, Teemo sobie poszedł, no to zostawi nas samych. Super.
Śmierć ich wyczekuje.
Nie skupiamy się na takim stakowaniu, bo nasze obrażenia to będą AP, więc stakowania za dużo nie będzie. Boom. Został nas Darek, uspokój się. Czy Teemo ma Ignite'a? Tak, ale już spalił swojego. Mhm. Dobra, cofam się. Cofam się po książkę. Zostaję tu warda. Lecimy z powrotem. Senna mid. W ogóle co to za meta? Na Ziggsa. To mają mastera w dżungli. No. Jeżeli na master nas skoczy i się wyfarmi, może być ciężko. Nie będziemy tankowni.
Śmierć ich wyczekuje.
Szkoda troszkę Timurki, nie zdążyli mi pomóc. Leży sobie biedak. Kiedy się da, coś tam zawsze wyfarmimy. Tutaj nasz Timurka już wyzywa. Lutujemy go, dajemy sobie z nim spokój. O rany. Ale słabo to wyszło. I takie jest moje właśnie, takie mam zdolności stakowania. Muszę uciekać, bo tutaj Dariusz skosiłby mnie właśnie ultem. No jest całkiem niezły ten Dariusz.
Może Teemo tu obroni wieżę. Ja sobie cofnę. Super. No możemy się tak wymieniać.
Światłość nie może istnieć bez ciemności.
Już mamy na trzecim poziomie.
Nieśmiertelność stanem umysłu. Życie i śmierć to jedynie słowa.
Okej. Można się spodziewać zaraz mastera, bo gdzieś ten master przecież musi być.
Śmierć ich wyczekuje. Lepiej by niektóre brzemiona. Śmierć to droga.
Super, udało się dzięki Teemo właśnie. A gdzie jest master? Gdzie jest master? Czy master, nie wiem, smoka bije sam? Ja tutaj troszkę popuszuję tą wieżę. Dodatkowe staki złota dla mnie.
Obróć w pył.
Czy uda się ją wziąć? Nie wiem, może. Super, udało się. Pierwsza wieża dla nas. Dodatkowe złoto. O, staków tylko 20. No tutaj porażka, jeśli chodzi o stakowanie. Mamy Ludena, następnie but pod CDR-kę. Będziemy musieli jakoś uciekać przed tym Dariuszem. Dobra, i maska.
Światłość nie może istnieć bez ciemności. Lepiej by niektóre brzemiona pozostały w
Gdzie jesteś, Darek? Chodź tu.
Przeszłość fundamentem przyszłości.
No okej. Dariusz się schował.
Lepiej by niektóre.
No troszkę za wcześnie ten ult.
Cześć Darek.
Przyszłość. Bardzo szybko.
Master, no co ty. Mamy tutaj Mastera w potrzasku. Super. Teraz ja będę uciekał przed Dariuszem.
Życie i śmierć to jedynie słowa.
Przykro mi, Darek. Uff, super.
Być może
Było blisko. Przytankowaliśmy wieżę.
nie przeznaczona.
Aha, tutaj Ziggs już na tier dwójce. Wracamy bronić mida, bo tu drużynka zapomniała o tym.
Światłość nie może istnieć bez ciemności.
O rany, rany, oj rany, rany. Co za gierki.
Wieczność nie jest ci pisana.
Dobra, lecimy po niego. No stunuj go. Leona przespała tutaj dość mocno. No ale w końcu go ma. Senna zginęła. Szkoda. Gierka się wyrówna dzięki temu. Czy Aszka? Aszka jest podkryta. Ok, będzie boleć. No nic, czekamy na naszą maskę. No jeszcze nam troszkę brakuje. Może Teemo na topie obroni to.
Śmierć ich wyczekuje.
Lulu, nie uciekaj, nie cofaj się. Dobra, puszujemy to. Super, udało się. Nie, nie, nie walczcie pod wieżą, nie pod wieżą.
Istnieć bez ciemności.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. No bo skoro daje Ziggs free killka, to możemy go wziąć, czemu nie? Kolejny plejcik, kolejne złoto. Dobra, na razie Dariusz. Dariusz ma Trinity Force, więc bije mocno. Nie ma co, nie będę ryzykował, że mnie Dariusz przyciągnie, potem z Masterem mnie wykończą. Szybki fleszyk. Teraz chyba relajka, żeby ich spowolnić, a mieć więcej zdrowia.
Niektóre brzemiona Pozostały ukryte.
Może obronimy to bota. Master z Lulu, no może być ciężko. Lulu pod tanka. Dobra, Master troszkę głupi.
Światłość nie może istnieć bez ciemności. Życie to jedynie etap. Twój właśnie na
Czy Leonardo złapie? Tak. Na razie.
Śmierć ich wyczekuje.
Super, super zagranie. Nie zawahała się. Wow. Ach, fleszowała za nami. Zabrakło nam tutaj AP. Mogliśmy jeszcze użyć naszego ognia. Czy Ezreal wykończy? Masakra. Teemo, kiedy ma Teemo Herolda? Teemo gra swoją gierkę, gdzieś tam na topie. Graliśmy razem, to już teraz gra sam. No, po jeden, dwóch Yorki Teemo ucieka. Teemo też ma już maskę, widzę, że pod przebicie gra.
Śmierć ich wyczekuje.
Ile nam brakuje? 800, mamy 700. Poczekamy może w bazie. Nic się nie stanie chyba na mapie. Może byśmy tego smoka wzięli.
Światłość nie może istnieć bez ciemności.
I lecimy mida bronić. Okej. Mamy. Rabadonik. Później jakieś przebicie odporności na magię. Tutaj Dariusz troszkę zbudował.
Śmierć ich wyczekuje.
Znaczy nie tylko Dariusz, ale... Okej, niezły ult. Niezły ulcik.
Fundamentem przyszłości.
Palimy jeszcze tego Ziggsa, zaraz będziemy flashować. Chyba. Okej, Ezreal. Boom, Ziggs.
Udało ci się zabić wroga.
Atakować smoka.
Ja sobie tutaj puszczę. Nie ma Dariusza.
Fundamentem przyszłości.
Nie, jest na topie. Dobra, on tam z X-em, znaczy z Teemo sobie walczy. My idziemy po smoka. Nie wiem, czy dam mu radę w tym buildzie pod AP. Potrzebuję pomocy. Klikam od razu R-kę. Nie wiem, ktoś przyjdzie mi pomóc, bo nie mam many. Okej, drużynka pomoże. Ja sobie zjem owocka.
Życie i śmierć to jedynie słowa.
Twoja drużyna zabiła smoka.
Ojejku, te ptaki są okropne. Leona znowu kogoś ma? Na razie. Ktoś tutaj jest. A, tam jest Dariusz, okej. Na Dariusza nie idę, to tam chyba Teemo z nim radzi.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Światłość nie może istnieć bez ciemności.
Gdzie ten Dariusz? Tutaj jednak. Uff. Stalowe nerwy miał Dariusz. Nie wyszedł na senne. Tylko czekał na mnie. Prawie mnie wykończył. No nie, tylko nie to. Dlaczego się poddają? Dlaczego ten Nasusik się nie mógł rozpędzić? No, brakowało mi jeszcze jednego itemka, czy tam nawet dwóch. Szkoda, no tak wygląda Nasusik AP. No fajnie bije. Potem się jeszcze rozkręcam. No to tyle. Do zobaczenia, hej.